Będę stał przed tobą. Weź F pięć. Na ziemię zleć.
Czekaj, lunet... Czekaj, lupę wezmę, czekaj, lupę wezmę, lupę wezmę.
Uwaga. Uwaga, poszło.
Siemano widzowie, witamy na kolejnej transmisji. Stęskniliście się? Pewnie nie, nie obchodzi mnie to. Dobrze, ciąg dalszy budowania szkoły. Dzisiaj ze mną jest Elowena i ty, Georgie i oczywiście najmniej popularny Jupiter Piotrowicz.
Nie, George jest najmniej.
Witamy.
Ja jestem mniej popularny.
<laughs>
Ja jestem mniej popularny, to jest szczerze mówiąc.
Nieprawda. Dobrze, koniec przywitania, budujemy szkołę dalej.
Tak, ja jestem Aleksem, bo gram na premium i nie mamy pluginów na skiny, skiny powgrywanych.
Spokojnie, u mnie jest, masz skina. Nie, nie załamuj się. Jest tyle pięknych rzeczy w życiu.
U ciebie, u ciebie mam.
Tak jest właśnie.
Może się doczekać.
Na przykład życia.
No. E,
Ile jest klas? Jest tak.
jakby tu kamerę?
Jest szóstka i siódemka tylko.
Dużo.
Ta na dole jest szóstka i siódemka.
Bardzo możliwe.
Ej, Rysiek, chodź no. Bo ty nie nagrywasz, chodź no.
E, już.
Tu przed wejście.
Już, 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 biegnę. Mhm.
I podleć do góry, ja to zrobiłem nieświadomie. <laughs> Spójrz w dół. Ja to nieświadomie zrobiłem.
Ja pierdolę. Jezu, czekaj, mam dobry pomysł.
Co ty, co ty robisz? Nie, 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 bez takich, nie. Ja to zrobiłem nieświadomie.
To też zrobiłem nieświadomo.
O Boże. Dobra. E, tu. Wejście do szkoły piękne. I tu będzie mur, mur chiński.
A, to czekaj. Czekaj, zrobię to jak w, prawdzi- jak w prawdziwej szkole. To jest więzienie. Stąd nie można wyjść.
To prawda. No. Czemu tu są bar bariery? A, dobra. U mnie tu były niewidzialne przez chwilę.
Hmm.
Dobra, teraz tak. Pokój woźnych, myślę, że taki będzie git. Bo u nich taki nawet spory jest.
No jest nawet sporo.
Rysiek, pomóż mi budować mur dookoła szkoły.
Co?
Pomóż mi budować mur dookoła szkoły.
Jak dookoła? Nie dookoła, tylko z przodu.
Yy, czekaj. Skąd dokąd chcesz? Skąd dokąd?
No, od tamtego końca szkoły do tego końca.
Skąd dokąd?
Weźcie może naj, najpierw pomóżcie zrobić środek, a potem na zewnątrz, bo trzeba jeszcze orlik zrobić.
Czekaj. Czekaj. Yy. Set.
To ty tu się, Rysiek, baw, ja idę do środka. Bo Barczuk coś marudzi.
Nie marudzę, tylko proszę o pomoc.
No.
W sensie nie proszę o pomoc, bo ja sobie sam dobrze radzę.
Jak nie? Dobra, zrobiłem mur.
No spoko.
Z, zacz... Dobra. Oczywiście, że musimy tutaj wykorzystać slogan. Ale ten slogan możemy dać tutaj. Tak.
Ej, w ogóle ja do tej szkoły chodzę trzy lata, nie?
Nie wiem, jakie drzwi, więc dam te.
Bo my do, od szóstej klasy tam, no to dwa w zasadzie.
No.
No trzy, bo szósta, siódma, ósma.
No.
No prawie trzy.
No.
No i ja nawet, nawet ją, ją już poznałem tą szkołę.
Ci.
Ja nie.
Fajnie. Ty.
No musi, musi się zgadzać z prawdą, tak?
Ej, dobra, Barczuk, gdzie ty budujesz? Bo ciebie nie widzę. A ty tu coś robisz.
Jestem w środku. <clears throat> Te ściany są podwójne, żeby tablice były.
No.
Jest.
Dobra.
Mm.
Tutaj jeszcze jest szatnia i pokój nauczycielski. Tylko że już nie będziemy przedłużać, dobra? Bo pokój nauczycielski jest na drugim końcu tego korytarza.
No.
No tak.
Barczuk, chcę zaznaczyć jedną rzecz.
No.
Że tą szkołę będzie trzeba o jedną ścianę tak zniszczyć i skrócić.
Ja mam pytanie.
O jedną ścianę o tą,
No właśnie, ja chciałem powiedzieć, że...
no obok siódemki, bo tu nie musi być wejście na ten.
Chciałem powiedzieć właśnie, że... Chciałem właśnie powiedzieć, że tu, że tu klasy będą...
Co?
W sensie nie klasy, bo tu nie ma klas, ale tu będzie, będzie coś wielkiego. Albo korytarz będzie na trzy kilometry.
No. No właśnie nie, bo tu, bo tu, bo tu musi być ściana, nie?
No w sumie.
Schody, y, toalety i tu wejście na ten, na do łącznika.
No. To się wyduma
I gór,
No.
coś. To się coś wyduma.
no, górne, ale gdzie by tą ścianę zrobić?
Nie wiem, na razie zróbmy to, co mamy robić.
Dobra, stołówka.
Okay?
<clears throat>
Oj, na jaką szerokość robimy w ogóle ten korytarz?
Nie wiem.
No tak, może dotąd gdzieś.
Ja zaznaczyłem. Zobacz. Barczu, tu mniej więcej, zobacz.
Może
O, taki wielki?
No.
Może nie, może nie, bo to będzie nieładnie.
właśnie mo... Mm, może gdzieś jakiś taki.
O, taki może, może właśnie taki jak...
Może gdzieś taki jak do Emeralda.
No właśnie, może dziś taki.
Dobra, to które? To mniejsze czy większe?
To mniejsze.
Dobra.
Lepiej.
No jesteśmy w szkole, to tu tną na kosztach jak się tylko da.
Dobra, ja jeszcze dokończę te, te... To coś.
Okej. Ja, Rysiek, domyślam się, co zechcesz zrobić.
Nie.
Nie postawić wielkiego muru?
Nie.
A, Boże, jestem przy samej ścianie. Tu.
Wiecie, jakby, jakby prowadzimy kolejnego live'a dzisiaj.
Jak to się nazywa?
No.
Czekaj, jak to się nazywa ten blok?
No to nie...
To jest gładki blok kwarcu.
Dokładnie. Smooth, smooth quartz.
Hmm. Wiem. Co jest?
Ej, Barczuk, bo jest mały problem.
No.
Jaki?
Z tym korytarzem, co nie, jak się idzie do łącznika, to on jest tam do samej ściany. I zobacz, jakby to wyglądało.
Ale ta szkoła też jest taka popierdolona. Także możecie na razie ten, a potem to się skróci.
No.
Dobra.
Weź to cofnij. Nie! Co, co tu się stało?
Nic.
Dziękuję.
N- na razie dachu nie rób jak coś.
Nic się nie stało. Dobra.
Ej, w sumie, jakby to tak tu zatrzymać, nie?
Mm.
I o tu zrobić, powiedzmy, wejście.
No, można by to, czekaj, yy, trzeba byłoby ustalić szerokość tego.
Rysiek, słuchaj.
Mniej więcej tyle?
No mniej więcej tak. Czekaj. No. A ty za ten czas to nie.
No, w sensie tej.
Patrz, odtąd do, ta, do tej ściany o tu zrób wielki blok, co nie?
No.
Do tej ściany o tu. Żeby tu po prostu miejsce to zająć. Bo tu wiesz.
Czyli odtąd do tamtąd ma być wielki blok.
Tak. Na tej szerokości.
Na jaką wysokość? Na jaką wysokość?
No do samego sufitu.
Okej.
Tylko się nie pomyl.
Okay. Już się pomyliłem na pewno.
Spoko.
Nie, nie pomyliłem się. Jestem mądry chyba.
Chyba. No i się pomyliłeś.
Czekaj. Ja chcę zobaczyć, jak to wygląda. Co?
Co tu się stało?
Pomyliłeś się.
<laughs> Nie.
Ty nie... No jest Richard.
Weźcie, używajcie World Edita, bo filem jest jakoś dziwnie.
Czekaj, czekaj, ja to... Dobra, ja to zrobię filem, bo filem to się lepiej robi dla mnie.
Ej, weź, weź ktoś weather clear. Jak mo... O, brawo.
Bo ja to zrobiłem wtedy. Dobra.
Ej, właśnie tu na środek szkoły rozdzielną.
<clears throat> Weather.
Weź ktoś weather clear.
Widziałem. Już.
O, dziękuję.
Już jest.
Kolejny piorun to mi gdzieś walnął.
Jak chcesz, żeby ci nie lagowało, to sobie deszcz wy wyłącz.
Dobra. Nie, mi nie laguje, po prostu mi przeszkadza ten deszcz czasami. I przed chwilą ale nie mam gdzie.
No, o Jezu, to musi być większe.
Nie wiedziałem gdzie.
To musi być, nie, to musi być niskie na tyle, żeby móc doskoczyć do lampy, pamiętaj.
A to, to nie było takie szerokie jak coś.
No. Niby nie.
To musi być na tyle niskie, żeby, żeby być w stanie doskoczyć do lampy.
Do końca życia?
No takie.
Czekaj, doskoczę? Doskoczyłbym do lampy.
Nie, takie nie, takie nie, takie nie. A tutaj jeszcze wyżej.
No gdzie wyżej?
No tak, tutaj jeszcze wyżej jest. Tutaj jest tak nisko, a potem jest wyżej trochę, o jeden blok, załóżmy. Tak naprawdę jest.
Nie. Tak to byś nie doskoczył w ogóle do tej lampy wtedy.
No właśnie.
Jak? Jak nie? Człowieku, ja tutaj mam metr czterdzieści, a w, a w, w realu mam metr dziewięćdziesiąt.
Każdy blok to jest jeden metr. Jeden, dwa, trzy, cztery. Tu są cztery metry.
No
To
Raz, dwa, trzy,
właśnie.
jest twoim zdaniem jakby jeden metr.
cztery.
Czyli, że ja mam dwa metry, tak?
A postać tu ma dwa metry.
No i byś nie doskoczył tu do lampy. Tu musi być z tyle.
No, więc to musi być w ten sposób. Teraz Rychu doskakuje.
Wy jesteście zjebani. Wy jesteście zjebani.
Teraz bym doskoczył do lampy.
Ale, ale, ale debilu, to nie chodzi o to, żeby doskoczyć do lampy, tylko żeby to fajnie, estetycznie wyglądało, idioto.
No.
Ale ja chcę odwzorować to.
Głupoty gadasz.
Ja chcę to odwzorować.
Spierdalaj.
Rysiek, jak zrobisz dobrą la lampę, to pogadamy wtedy.
Cii, cii, cii. Nie znasz się.
<laughs>
Ja zrobiłem giant pralkę, dobra?
Nie znasz się.
Dobra. O taki o łącznik, nie?
No chyba tak. Nie wiem, czy nawet trochę nie krótsze.
Nie, taki mi się wydaje. Bo chciałem krótszy, ale za krótki. Jest godzina trzecia osiemnaście, a my budujemy szkołę.
No.
Mądre.
Przy okazji to streamując.
Zrobiłem giant, giant pralkę.
Przy okazji.
Przy okazji.
I mówiąc jakieś różne niemądre rzeczy.
Na przykład, że Ryszard jest debilem.
To jest bardzo mądra rzecz.
Akurat mądre. Dobra, jak chcecie, to chodźcie zobaczyć moją pralkę.
Zaraz.
Co?
No on pralkę zrobił.
Ile było tu okien? Czekaj, były dwa.
Trzy. A dwa, dwa, przepraszam,
Dwa, dwa.
Nie.
dwa.
Ale y, nie takie szerokie, o takie, no.
No wiem, przez przypadek mi się zrobiło, bo zlagowało.
Że ten sufit jest wysoko.
Czemu wy to już zamykacie tutaj? Przecież tu dalej jest.
I wiemy, ale wiesz.
Chodź zobaczy, chodźcie zobaczycie <laughs> pralkę, czemu tutaj są te parapety. Ale nie, parapety można inaczej zrobić. Zobacz.
Ale... No dobra, ale tu masz...
To są parapet.
Parapet to może być te, y, te, y, te naciskowe płytki.
Jak to?
Pamiętaj, żeby nie siadać na parapecie.
Płytki.
Nie, tu nie ma tego znaku, żeby nie siadać. Nie, tu nie ma znaku, żeby nie siadać na parapecie.
Tutaj jest tylko.
Co?
Tu jest tylko. Tutaj, gdzie ja stoję.
Nie, wszędzie jest, tylko tu nie ma.
Nie.
Barczuk, nie za duża ta pralka?
No, no, no nie wiem. Ma trzy metry, także.
Czekaj. Chcę zobaczyć tą pralkę.
W Ryśka, w Ryśka obliczeniach. W swoich obliczeniach ma trzy metry.
What the fuck? Ja bym chciał zobaczyć w prawdziwym życiu tą pralkę.
Czekaj, ja sobie powiem.
Ja też.
Jak zbudować ładną pralkę w Minecraft?
Pewnie wyskoczy ci, y, mo, wyskoczył ci mody z pralkami.
Jakieś... Dobra. Dobra. Ja odwzoruję to ze zdjęcia, także git. O kurde, to jest za mocne. Szyba. Żela.
Rysiek, zrób salę gimnastyczną.
Pojebało cię? Dobra, ale odkąd?
Czekaj.
To.
I teraz raz, dwa, trzy. Tu?
Tutaj i musi się tu rozdzielać.
Tak, ale czekaj.
Tutaj się rozdziela?
Odtąd, od tego bloku.
Nie.
No tak, bo musi być jeszcze ściana, korytarz, ściana.
No tak. Dlatego, czekaj, musi być jakoś tako.
Mhm.
To czekaj, musimy to zrobić mądrze.
Tak?
Pamiętaj, podłoga drewniana.
No tak. Ta, co przeciera spodnie.
Tak. Wypala spodnie. Sufit dziurawy, pamiętaj.
Też. E, dobra. E,
Musi kropić też woda, pamiętajcie.
to...
No mówię, że sufit dziurawy.
No tak! Przecież kropiła woda. Zapomniałem.
No to pamiętasz już?
E, wolałem zapomnieć chyba. Dobra, jak, na jak szeroko ma być to?
Do końca szkoły.
To ma być y, do, tutaj do końca szkoły.
No to odkąd zacznijmy, powiedzmy.
Tutaj, tutaj delikatnie szersze. Do, do tego kamienia.
No to powiedzmy odtąd zacznijmy i czekaj. Yy,
Zrobię ci pałąk z żelaza, dokąd to ma być.
odkąd do dokąd?
Tam do tamtego, a tutaj do końca szkoły z tej strony, gdzie Piotrowicz jest. Piotrowicz do końca szkoły. Słyszysz?
No ale na długość mi daj.
A na długość? Gdzieś... Czekaj, wezmę jakąś pralkę.
W sensie gdzieś dotąd, o dotąd mi daj. Szerokość.
Szerokość? Myślę, że gdzieś dotąd.
Czekaj.
No, myślę, że tak.
Dobra. To czekaj, to zrobię to. Ty, ale to, to z, yy, o to, co ty tu chcesz zbudować, to to zje ten. Trochę tego. To nie może być tu.
Czemu?
No bo patrz. To weźmie trochę tego. To musi być gdzieś tu.
Jak to? Ale, no, sala gimnastyczna jest trochę poza szkołą.
No tak, no ale jak to zrobię tak, to to zje trochę tego.
Nie rozumiem.
Zrobimy to tak. Co?
Dobra, róbcie po swojemu, dobra?
Nie.
Tak. Róbcie po swojemu, ja się będę zajmował pralką.
Najważniejsza rzecz, pralka.
<laughs>
Yy... Jakie deski?
Te dębowe.
Dębowe.
Oak.
O.
Może być.
Ja wezmę weather clear, żeby piorun nie dupnął.
Może być chyba tak, nie? Co? Dobra. Weather
Nie, ja już wpisałem.
clear jest.
No, okej.
A, spoko. Spoko, niech będzie. I teraz musimy coś zrobić. Mój mózg nie działa, szczerze mówiąc.
Mój też. Jakby ja już nie wiem, co ja robię.
Ja też. Mm.
I chyba zaraz będę kończył.
Ja też.
Bo ja muszę się wyspać, bo ja nie daję rady.
No.
Jakby siedem nieprzespanych nocy to jest przerąbane.
A czemu ty nie śpisz?
Nie, nie dam rady, w sensie nie mogę, mam bezsenność.
Aha.
A.
Nie, no dobra, pany, ja tu se stanę gdzieś w tym łączniku, dorobię tu podłogę i ja kończę, bo ja nie dam rady.
Dobra. Dobra.
Ja też zaraz będę kończyć.
Mhm.
Dobra. Nara.
No pa.
Cześć.
Cześć.
Ja chyba też kończę.
Mhm.
Bo ja już nie, bo ja już też muszę spać. Dobra.
Mhm.
Co?
Dobra. Jakby jest.
Dobra, cześć.